Jakie są najlepsze pokrycia na ściany i dach hal stalowych? W tym odcinku omówimy różne rodzaje płyt warstwowych, ich grubość, szerokość oraz zastosowanie, a także opowiemy o blasze trapezowej. Dowiecie się, jak odpowiednio dobrać materiał, aby spełniał wymagania cieplne i techniczne. Zostańcie z nami. Zacznijmy od omówienia płyt warstwowych, które są idealnym rozwiązaniem, jeśli zależy nam na ociepleniu budynku lub zredukowaniu efektu kondensacji pary wodnej w nieogrzewanych halach. W budynkach nieogrzewanych płyta warstwowa już o grubości 4 cm wystarcza, aby uniknąć kondensacji. Jeśli zdecydujemy się na blachę trapezową, a zależy nam na zredukowaniu efektu skraplania, możemy zastosować blachę z podklejonym materiałem antykondensacyjnym, który absorbuje wodę. Płyty dachowe różnią się od ściennych kształtem, mają profil blachy trapezowej, co zwiększa ich wytrzymałość na uginanie. Szerokość płyt warstwowych dachowych waha się pomiędzy 100 a 105 cm, a grubość od 4 do 20 cm dla płyt z rdzeniem PIR, a dla płyt z rdzeniem z wełny mineralnej od 8 do 20 cm. Jeśli chodzi o rodzaje montażu płyt ściennych, możemy wyróżnić dwa podejścia. Układ pionowy jest często stosowany z zamkiem ukrytym, co sprawia, że po zmontowaniu wkręty nie są widoczne. Wkręty wkręca się w miejsce zakrywane przez kolejną płytę, co zapewnia estetyczny wygląd. Układ pionowy płyt warstwowych pozwala na lepsze zoptymalizowanie zużycia płyty, której potrzebujemy, aby Twoją halę pokryć. Standardowa szerokość płyt ściennych wynosi od 100 do 105 cm, a grubość zazwyczaj nie przekracza 15 cm. Z kolei układ poziomy preferowany jest przy zastosowaniu grubszych płyt z widocznym zamkiem. W przypadku układu płyt poziomego odcinki płyty nie powinny być dłuższe niż 8 metrów, a najlepiej jak są dostosowane do rozstawu przęseł. Na łączeniach umieszcza się dylatację, a wkręty są maskowane pionową obróbką blacharską. Szerokość płyty w układzie poziomym wynosi od 105 do 115 cm, a grubość może wynosić od 4 do 20 cm. Grubość płyt warstwowych jest ściśle związana z wymaganiami termicznymi budynku. Dla budynków nieogrzewanych wystarczy blacha trapezowa z warstwą antykondensacyjną lub płyta warstwowa o grubości 4 cm. Jeśli planujemy minimalne ogrzewanie około 12 stopni, płyta na ścianie powinna mieć grubość 8 cm, na dachu warto zastosować płytę o 2 cm grubszą. Jak wiemy, ciepło jest lżejsze, więc idzie do góry. Dla komfortowych warunków w hali, żeby utrzymać około 18 stopni Celsjusza, osobiście rekomenduję płytę ścienną minimum 10 cm, a dachową, która będzie miała 12 cm grubości. Jeżeli zależy Wam na utrzymaniu temperatury powyżej 20 stopni, zalecam, żeby płyta była grubsza i miała przynajmniej 12 cm na ścianie i 16 cm na dachu. Wspomniałem, że ciepło idzie do góry, dlatego płyty dachowe są o 2-4 cm grubsze niż ściany, aby po prostu lepiej izolować ciepło. Najczęściej na rynku wybierane są dwa rodzaje wypełnienia płyt warstwowych.
Nazwijmy je rdzeniami. Płyty z warstwowe rdzeniem PIR składają się z kilku warstw, które zapewniają doskonałe własności termiczne, jak i wytrzymałość. Rdzeń PIR ma strukturę zamkniętokomórkową, gwarantującą niską przewodność cieplną i dużą odporność na ogień. Ma strukturę zamkniętokomórkową, gwarantującą niską przewodność cieplną. Gęstość rdzenia wynosi od 35 do 40 kg metra sześciennego, co zapewnia optymalną sztywność. Warstwy zewnętrzne wykonane są z blachy stalowej ocynkowanej, powlekanej powłokami ochronnymi, takimi jak poliester czy PVDF. Drugi rodzaj to płyty warstwowe z rdzeniem z wełny mineralnej. Stosuje się je głównie tam, gdzie wymagane są wysokie standardy odporności ogniowej i izolacji akustycznej. Ze względu na dużą masę i gęstość od 100 do 150 kg na metr sześcienny, płyty te są trudnopalne i oferują doskonałe właściwości wygłuszające. Dzięki tej gęstości płyty z rdzeniem z wełny mineralnej są cięższe od płyt z rdzeniem PIR, co przekłada się na lepsze uszczelnienie łączeń i większą stabilność. To sprawia, że płyty te idealnie nadają się do hal, które muszą spełniać zaostrzone normy pożarowe lub wymagania dotyczące redukcji hałasu, gwarantując bezpieczeństwo i komfort użytkowania budynku. Dzięki dostępności różnych powłok, takich jak FoodSafe, płyty warstwowe z rdzeniem PIR mogą być stosowane w budynkach przemysłowych, spożywczych oraz w miejscach narażonych na działanie chemikaliów. Wiecie, jakie pokrycie hali jest najlepsze dla Was dzięki temu odcinkowi. To tyle na dzisiaj. Na razie.